Witajcie drodzy. Ten materiał dotyczy artykułu numer 44 ze Strażnicy Listopadowej. Tym razem zresztą, podobnie jak ostatnio, nie będę omawiała całego artykułu akapit po akapicie, ponieważ prawie cały artykuł to zwyczajne fakty o tym, że starszy wiek bywa uciążliwy. Są tam też tak zwane rady, jak pomagać starszym osobom, czy jak sobie radzić w starszym wieku. Same oczywistości. Można to przeczytać jednym tchem. Tu jest takie porównanie na samym początku artykułu o tym, że osoby starsze są piękne i wartościowe w oczach Boga jak dojrzałe, kwitnące drzewa, które nadal kwitną, ale jednocześnie artykuł opisuje realne, poważne problemy związane ze zdrowiem, smutkiem czy utratą samodzielności. I te problemy mogą sprawić, że trudno jest zachować radość mimo wszystko. Nie zawsze jest tak jasne, jak pogodzić te dwa obrazy, jak to pogodzić w codziennym życiu osoby, która jest w podeszłym wieku. Artykuł nie omawia tej sprawy dogłębnie, traktuje to raczej dosyć powierzchownie. Zwrócę może uwagę głównie na akapit 7. Przeczytam fragment, cytuję. Być może smuci cię to, że koniec tego systemu może nie nadejść za twojego życia. Jeśli właśnie tak się czujesz, to co może ci pomóc? Pamiętaj, że Jehowa ma powód, dla którego cierpliwie czeka, zanim usunie ten zły świat. Jaki? Dzięki jego cierpliwości miliony osób ma możliwość go poznać i zacząć mu służyć. Gdy więc czujesz się zniechęcony, staraj się myśleć o tym, ile jeszcze osób odniesie korzyści z cierpliwości Jehowy. Być może będą się do nich zaliczać członkowie twojej rodziny. Koniec cytowanego fragmentu. Tutaj w kontekście treści, że Jehowa ma powód, dla którego czeka, aby usunąć ten zły świat, cytowany jest werset z Księgi Izajasza, 30 rozdział, werset 18. Czytam. Lecz Jehowa cierpliwie czeka, żeby okazać wam łaskę i powstanie, żeby okazać wam miłosierdzie, bo Jehowa jest Bogiem sprawiedliwości. Szczęśliwi są wszyscy, którzy go wyczekują. Koniec cytowanego fragmentu. Z kontekstu treści tego wersetu wynika, że ten werset nie jest o powstaniu przy końcu świata, a raczej Izajasz pisał to w kontekście tego, gdy Izraelici szukali pomocy u Egiptu, zamiast polegać bezpośrednio na nim. Dlatego zwrot, że, cytuję, Jehowa cierpliwie czeka, żeby okazać wam łaskę, ten werset znaczy, że Bóg nie chce od razu karać ludzi za ich błędy. Czeka, aby mogli się nawrócić, skorzystać z Jego pomocy i tak dalej. Tak przynajmniej to przedstawia Księga Izajasza.
Dlaczego ten werset jest cytowany w kontekście cierpliwego czekania Jehowy, aż ludzie poznają go bliżej, zanim usunie ten niegodziwy świat? Dlaczego tak dalekie przesuwanie kontekstu, cytowanie przypadkowo wersetów do przypadkowych myśli? Poza tym, jak to jest w wielu artykułach, są stale utrzymywane jakieś subtelne niekonsekwencje w przekazie. Na przykład w październikowej Strażnicy do studium, artykuł numer 40, powiedziano, że Bóg osobiście wyznaczył datę zakończenia cierpień. Świadkowie Jehowy wiedzą, że jest to równoznaczne z tak zwanym Armagedonem i zagładą ludzi bezbożnych. Zatem, jeśli ta data jest już wyznaczona, niezależnie ile ludzi zdąży się na czas w cudzysłowie nawrócić lub nie, to tak jak mówię, no data jest już wyznaczona, tak twierdzą. A teraz, kiedy czytamy ten artykuł, to w akapicie 7 czytamy, że powodem, dla którego koniec jeszcze nie nadszedł, to cierpliwość. Cierpliwość Boga, aby przywieść miliony ludzi do służby dla Niego, czyli zostania świadkiem Jehowy. W akapicie czytaliśmy, cytuję: Pamiętaj, że Jehowa ma powód, dla którego cierpliwie czeka, zanim usunie ten zły świat. Jaki? Dzięki jego cierpliwości miliony osób ma możliwość go poznać i zacząć mu służyć. Koniec cytowanego fragmentu. Bądźmy przynajmniej trochę logiczni. Albo przyjmijmy do wiadomości, że formułowanie myśli w tekście powinno być bardziej klarowne. Przecież nie da się jednocześnie mieć sztywnej daty i mówić jednocześnie, że przyczyną odwlekającego się końca jest cierpliwość Boga, który czeka, aż wszyscy odpowiedni zdobędą się na skruchę. A jeśli ktoś dalej nie rozumie tej sprzeczności, nie dostrzega tej sprzeczności, to powiem, nie można mówić o cierpliwości w czekaniu na skruchę ludzi w sensie przyczyny opóźniania się końca, jeśli data jest już ustalona, bo przecież cierpliwość zakłada możliwość czekania dłużej lub krócej, a przy ustalonej dacie takiej możliwości nie ma. W artykule również widoczna jest cała lawina zwodzenia. Na przykład, że najlepsze lata dopiero przed wszystkimi, którzy się starzeją. Zwodzenie, że przynależność do organizacji Świadków Jehowy to jedyna droga do ewentualnego przeżycia wojny Bożej. Jak zaznaczono na końcu akapitu 7, jeszcze raz przeczytam jedno zdanie, cytuję: Być może będą się zaliczać członkowie twojej rodziny. Koniec cytowanego fragmentu. No tak, oczywiście tylko wtedy, gdy będą bezkrytycznie popierać zarządzenia ciała kierowniczego. To wtedy szanse są, w przeciwnym wypadku nie.
Nie będę się już rozwodzić więcej nad artykułem. Mam do Was radę przy tej okazji. Przyjrzyjcie się wszystkim zanotowanym w artykule wersetom, przeanalizujcie kontekst relacji, która znajduje się w każdym z nich i porównajcie z tekstem podanym w akapicie, do którego jakoby ten werset się odnosi. Bardzo to przemyślcie i zobaczycie, może nie we wszystkich miejscach, ale dosyć często niewiele jedno z drugim ma wspólnego. Te wersety są po prostu przypadkowo dobierane do tekstu. To tyle w temacie. Do usłyszenia wkrótce.